Jina langu naitwa Monica Tobias.
Monika Tobias zarabia tłuczeniem kamienia na sprzedaż.
Umri wangu nimezaliwa mwaka sitini na saba mwezi wa nane.
Dziennie jest w stanie utłuc dziesięć wiader. Za taką dniówkę zarobi osiem złotych, osiemdziesiąt groszy za wiadro.
E, kazi yangu mimi ninayoifanya na lima vibarua, halafu ninapiga kokoto e, ili watoto wapate kusoma.
Dwa złote kosztuje mała woda butelkowana, której nikt tu nie pije, bo nikogo na nią nie stać. W Kiabakari w zachodniej Tanzanii nie ma innej pracy dla tej samotnej, niemłodej już matki.
Changamoto ni nyingi, angalia jiwe nilipiga hapa mpaka sasa nina kidonda hapa.
Patrz, tu mam ranę po tym, jak młotkiem tłukłam kamień i odłamek zrobił mi dziurę w nodze, mówi Monika.
Nilipiga kokoto na nyundo ninayo humo ndani, jiwe liliruka likaja likanipiga hapa.
O, widzisz też ramę? To po odpryskach skał. A tutaj znak po tym, jak się wywróciłam, idąc z góry z kamieniami.
Unaona, hivi ni vidonda vya kokoto hivi,
Tu z kolei przebiłam nogę korzeniem, gdy szukałam głazów odpowiednich na żwir.
hivi ni vidonda.
Kuwavuta, kuwaunganisha, na baadhi yetu ambao watakuwa bado hawajafunga ndoa Katoliki takatifu wataweza kufunga ndoa na familia zao zitakuwa na furaha kupitia umoja wa wanawake hapa Kiabakari.
Większość kobiet w Kiabakari nie ma żadnego zatrudnienia. Co im pozostaje, to walczyć w pojedynkę o przetrwanie każdego dnia. Codziennie szukanie jakiegoś dochodu, mówi Liberata. Liberata Audak z Kokumalala ma czwórkę dzieci i prowadzi przydrożny bar z prostym jedzeniem i kwaśnym mlekiem.
Kitu kingine, wanawake wanapata changamoto sana katika utafutaji.
W prowadzeniu baru pomaga jej matka w bardzo podeszłym wieku i dzieci. Pracują razem w palącym słońcu i ulewnym deszczu.
Kwa mfano, mwanamke kama mimi ambaye ana
Dziewczynki powinny być w szkole, ale jak tysiące innych dzieci w Tanzanii muszą pracować, by wystarczyło na jedzenie.
tunafurahia sana kwa sababu tunapenda kazi yetu ya mama ntilie, tunapenda sana.
Haya, mimi naitwa Mektilida Gwabo Makonda, Mektilida Gwabo Makonda.
Takie jest życie Afrykanki. Spędzasz życie walcząc o przetrwanie, byś miała co włożyć do ust, mówi Maktrida, mająca na utrzymaniu trójkę dzieci i zniedołężniałą mamę.
Nina umri wa miaka sitini.
Człowiek się chwyta każdej dorywczej pracy. Najczęściej jest to posprzątać trochę tu i trochę tam.
Nina watoto wajukuu wawili na mamangu mmoja wanaonitegemea.
Powiedzą ci, zrób tak, a ty zrobisz i dadzą ci dwieście szylingów, czterdzieści groszy, a ty to przyjmujesz jako błogosławieństwo.
Haya, na yeye anasema anaitwa ni Magdalena, mama mtu mwenyewe.
Aby dać kobietom w Kiabakari szansę na godne życie, budujemy centrum, w którym powstanie jadłodajnia, sklepiki, warsztaty i punkty usługowe. W centrum będą odbywać się szkolenia zawodowe. Będzie tu też kasa zapomogowo-pożyczkowa, dzięki której kobiety będą mogły uzyskać środki na start własnego, małego biznesu. Centrum będzie dla kobiet długofalową i systematyczną trampoliną do godnego życia. Prosimy o waszą pomoc w wybudowaniu naszego miejsca, apeluje Monika.
Halafu hata tukipata tulete tuwe tunalima hata tu hata tukulima mahindi na maharage.
Mimi vile vile tunaumia kwa sababu ya mazingira wakati tunatafuta riziki, tunaumia sana.
Centrum pomoże wielu kobietom, które są na dnie, mówi Liberata. Połączymy siły i razem zrobimy coś wielkiego dla wspólnego dobra.
Kwa hiyo tukiwekewa mazingira safi na smart.
Aby dać pracę kobietom w Tanzanii, wejdź na w w w kropka pomoc afryce kropka p l.